Serwusik, ja się nazywam Czernik Łukasz i zajmuję się naprawą głośników. Jeśli podoba Ci się kanał, możesz go zasubskrybować. Pamiętaj o łapce w górę lub w dół. Coś Ci się nie podoba, zostaw o tym poniżej komentarz. Konstruktywna krytyka zawsze mile widziana. Tak samo jak i zapraszam Cię do moich social mediów, jakie prowadzę, w tym fanpage oraz grupa na moim Facebooku. Tematem tego odcinka są kolumny Tonsil Space osiemdziesiąt sześć, oznaczenie, logotyp, szerokotyp w fabryce Tonsil to Z G C pięćdziesiąt myślnik osiem myślnik sześćset sześćdziesiąt dwa, jak dobrze pamiętam. Z czego się składają te kolumny? Kolumny się składają z głośnika niskotonowego, pokazuję tutaj. To jest G D N dwadzieścia przez czterdzieści przez jedenaście lub przez czternaście, zależy z jakiego okresu produkcyjnego. Średniotonowy to bardzo dobrze znany głośnik G D M dziesięć przez sześćdziesiąt przez dwa z koszem tak naprawdę, albo i przez cztery przez cztery z koszem zamkniętym. No i G D W K siedem przez pięćdziesiąt to jest ten głośniczek właśnie wysokotonowy. Tak samo i w drugiej kolumnie jest identycznie. Taka króciutka prezentacja, jak te głośniki i tonsile się prezentują, kolumny, zestawy głośnikowe. Jest to zestaw o ciekawym brzmieniu dedykowany do wieży Diory midi zero pięćdziesiąt, czyli wzmacniacz W S trzysta pięćdziesiąt cztery, trzysta pięćdziesiąt cztery A i wszelkie jego rodzaju odmiany eksportowe, importowe i tak dalej, i tak dalej. Można też jeszcze do tego złożyć sobie magnetofon podwójny albo pojedynczy z kieszenią oczywiście M D S, odpowiednio modele M D S cztery pięć cztery cztery pięć sześć. Tuner jest analogowy, jak i syntezą częstotliwości, czyli na lince, za pomocą linki się szuka pasm A S dwa pięć dwa dwa pięć cztery albo dziewięć pięć dwa. W każdym bądź razie jeszcze też jest odtwarzacz płyt kompaktowych C D F zero zero cztery i wszelkie jego odmiany do średniej właśnie wieży produkcji Diora. Tak się ten zestaw prezentuje. Oczywiście standardowa procedura wymiana zawieszeń górnych w głośnikach. One już niestety poddają się. Proszę bardzo. Tak samo i średniotonowym. Trzeba to zrobić, żeby mogły sobie działać przez kolejne lata bezawaryjnie. Oczywiście standardowo sprawdzę również cewki, sprawdzę również zwrotnice same, jak one wyglądają.
Jeśli dotrwałeś do tego momentu i podoba Ci się kanał, zasubskrybuj go, pamiętaj o łapce w górę lub w dół. Może być zawsze konstruktywna krytyka mile widziana. Jeśli coś Ci się nie podoba, zapraszam Cię do moich social mediów, jakie prowadzę na Facebooku, w tym grupa oraz fanpage. To tyle, dzięki za uwagę, na razisko i hej, trzymajcie się.